Już zbliżamy się do Buchałowa. Czeka nas teraz porządna górka. A za Buchałowem już będzie Świdnica. Tu po prawej stronie mam taki zbiorniczek przeciwpożarowy. Kuszki tam się pasą. I tu często się kąpałem, przyjeżdżałem. Kuszki mają wybieg. No właśnie. A to jest ta górka. Tutaj kiedyś były wyścigi w Świdnicy, właśnie tą trasą. I brałem trzy razy udział. E, no, to było może dziesięć lat temu, nie? I tu właśnie żeśmy tą trasą jechali pod górę. Zresztą tak nawiasem mówiąc, to tam jest później taki zjazd fajny z tej górki i tam mam rekord prędkości. Niewielki on jest, bo pięćdziesiąt siedem kilometrów, ale, ale jest. No. Jak na tym drogowskazu, <laughs> drogowskazie widać, to mamy jeszcze pięć kilometrów do Świdnicy.
No, ciepło się robi dzisiaj. To się odczuwa. A tak wygląda nasz podjazd z góry. Jak ktoś tam właśnie zasuwa. Nie, a to motocykl jest. O, tam ten. Trochę tych widoków dalekich wokół jest. No, i tędy właśnie się wspinałem. A zostało mi jeszcze nie, taki niewielki kawałeczek tutaj, a potem już będziemy zjeżdżać ostro w dół i zobaczymy, ile wyjdzie, jaka prędkość nam wyjdzie. Już gotowi jesteśmy do zjazdu. Właśnie na tym odcinku mam rekord szybkości. No, na wyścigu był.
Nie jechałem za szybko, ponieważ e, po tych, e, po tej zimie to nie wiadomo, jakie tutaj nawierzchnia jest. Mogą być dziurska, no wtedy byłoby niebezpiecznie. Teraz będziemy przejeżdżać koło stawiku, tam się zatrzymam. Zobaczymy, zmierzymy, zobaczymy, jaka szybkość była. Tutaj z górki. I będziemy później z kolei wjeżdżać do Świdnicy. Tam, no chyba mi się uda dzisiaj już pokazać wam te bunkry. Się tu pozmieniało. Tak, bo wokół zrobili taką wycinkę. Jezioro jest, taki stawik jest dość ładny. Tutaj rybki były, ale nie wiadomo, czy oni po tym całym remoncie Tutaj była kładka, ale jest ta kładka? Jest ta kładka. Dookoła tu były chaszcze, las kiedyś. A teraz chyba, bo widzę tam obok też robią taki stawik. No, zobaczymy, czy się da przejść. Pomalutku. No, udało się. No, teraz to takie robią stawy rybne chyba. O, tam pracują samochody gdzieś na horyzoncie. No, no to teraz odpoczynek.